No jesteśmy w Warszawie na tle Pałacu Prezydenckiego. Będę chciał tutaj rozmawiać z ludźmi, żeby rozdać trochę wizytówek i porozmawiać z ludźmi na temat wyborów prezydenckich 2025. Jesteście Polakami może?
Tak.
Mogę zostawić wizytówkę?
Co to jest?
To prezydent oddolny, że tak powiem. Wierzycie w coś takiego? Żeby ktoś z nas startował w wyborach 2025?
No, czyli oddolny to jak?
Oddolny to znaczy taki z ludu, tak?
Z ludu.
Z ludu.
No, na pewno myślę, że byłby lepszy od tego obecnego.
Brawo, <laughs> już dziękuję. Natomiast zapraszam na tą stronę, tam jest dużo informacji.
Dobrze.
Fajnie by było, żebyśmy się w końcu jakoś zmobilizowali.
Zajrzymy na pewno.
Dziękuję. No i tak się zaczyna, moi drodzy. Jestem zdziwiony tym, że tak to wszystko fajnie, lekko idzie. Nie wiem, kto tutaj jest Polakiem, a kto jest z zagranicy, ale jest miło, jest miło. Dziękuję. Dzień dobry. Widzę, że pan jest zainteresowany tym, co się tutaj dzieje. Czy możemy sekundę porozmawiać?
O czym konkretnie?
O czym konkretnie? O wyborach 2025.
Niestety nie będzie mnie w Polsce.
A za granicą też można.
Ja mieszkam w Stanach, więc wie pan.
Świetnie, tam też są. Niech pan weźmie.
Proszę pana, dziękuję. <laughs> Dziękuję.
Okej. Ten człowiek nie chciał wizytówki, nie jest zainteresowany. Słyszeliście, jest ze Stanów. Najprawdopodobniej jest mu obojętne. Pójdzie za tymi, którzy pokażą większą siłę. Dzień dobry, państwo są z Polakami, widzę, tak? Bo słyszę. Mogę zostawić wizytówkę? Wszystkie informacje są na internecie. Chodzi o, no jesteśmy przed Pałacem Prezydenckim, chodzi o wybory 2025. Ruch taki oddolny, bym powiedział. Nie wiem, wierzycie w coś takiego, że ruch oddolny może się przebić i coś zdziałać?
No tak, no jakbyśmy nic nie robili, to możemy stać, siąść i płakać, nie?
No fajnie. Kurczę, jestem zaskoczony. Zaskoczony jestem. Miło zaskoczony.
No, dziękujemy.
Tam wszystko jest, jakby jakieś pytania, coś tam jest też kontakt, także żadnych polityków.
Masz córeczkę tutaj. Żadnych. To jest dobre.
No właśnie. Ale to nie od nas zależy jako jedna osoba, tylko od całego narodu, co wybierze. Idą ciężkie czasy, proszę państwa. Jeśli nawet nic nie zrobimy, to przygotujcie się. To się przygotujcie.
Wie pan co, tak szczerze powiem panu, tak pały i na tą młodzież.
Tak.
No co zrobić? Dziękuję. Ciągle jestem zaskoczony tym, że ludzie bardzo pozytywnie odbierają te sprawy. Bardzo pozytywnie. No ale tu jest miejsce, które, że tak powiem, pomaga w nawiązaniu kontaktu w tym temacie. Państwo po polsku mówią nie? Tak? Nie będę męczył długo, ale zostawię tylko wizytówkę. Nie wiem, czy Państwo w internecie działają, czy nie, nieważne. Ale jakby się pojawiło to nazwisko, to przy wyborach, a w internecie można wszystko sprawdzić, o co chodzi.
Okej.
Tak, dziękuję. Dzień dobry. Nie chciałem przeszkadzać. Czy przyjmiecie Państwo wizytówkę? Chodzi o wybory prezydenckie 2025.
Kto to jest?
To jestem ja. Tak jak pan.
A.
Chce pan brać udział w wyborach?
Ja jeszcze za młody.
Aha. Nie jest łatwo, jak ludzie patrzą na ciebie jak na wariata, bo myślisz, że coś zmienisz, prawda?
Nie mam tylu lat. Nie mam tylu lat. No.
Weźcie. Macie dziecko, pomyślcie o przyszłości.
Mhm.
Mogę państwa na sekundę zatrzymać? Żeby się tylko... Nie, ja nie gryzę, naprawdę.
Nie, nie jesteśmy zainteresowani.
Niestety, ale to nie są Polacy. Polacy? Tak. Nagrywam, prawda? Więc jeśli nie chcecie, to od razu powiedzcie. Możemy iść tyłem. Jak chodzi o 2025, prosiłbym, żebyście wzięli chociaż, nawet jak jesteście na nie. Chodzi o to, żeby jakaś oddolna inicjatywa, czyli w tym wypadku ja, starał się coś zmienić dla nas. Nie wierzycie. W Noego też kiedyś nie wierzę. Dość dużo ludzi jednak życzliwie, życzliwie przyjmuje Wizytówki. Mogę was zatrzymać na sekundę? Nie, młodzi nie chcą, młodzi nie chcą. Będzie ciężko z młodymi, bo młodzi są wychowani w troszeczkę już inny sposób niż my. Dlatego chciałem do nich podejść, bo wiedziałem, że z nimi jest ciężka sprawa. Idzie para z dzieckiem, z wózeczkiem. Podejdziemy, spytamy się. Dzień dobry. Jesteście Polakami? Mogę sekundę? Nagrywamy, więc jeśli nie chcecie, to od razu powiedzcie, że nie. Żeby nie było, że tam coś jest nie tak. Słuchajcie. Nie, nie, nie. Jesteśmy przy Pałacu Prezydenckim, za rok niecały wybory. Nasza przyszłość, nie wiem, jak wam jest dobrze w Polsce. Wszystko uważacie, że jest okej, nic nie trzeba zmieniać, to najprawdopodobniej nic się nie zmieni po tych wyborach. Ale jakbyśmy chcieli coś zrobić, no weźcie, weźcie to naprawdę. Spróbować zawsze można. Co to za wariat chce coś dla was zrobić? Dla was. Tam wszystkie na tej stronie są informacje, ewentualnie kod QR. Można wejść bez problemu. Zapraszam, życzę udanego odpoczynku. Dziękujemy. To jest grupa ludzi, która najbardziej jeszcze jest w stanie przyswoić sobie jakieś nowe teorie. Bo młodzież już teorię przyswoiła w szkole i tam będzie ciężko cośkolwiek zmienić. No cóż, tutaj to chyba turyści idą. Jakichś starszych ludzi bym jeszcze zobaczył, bo nie wiem, jak oni zareagują. Oni mają mniejszy dostęp do internetu, więc będzie ciężko. Poza tym na wielu, wielu twarzach widzimy, że myślą o czym innym i też ciężko jest nawiązać kontakt. No dobra, tu jest jakaś para młodych, idą, zobaczymy, co oni nam powiedzą. Zobaczmy. Ciekawy. Przepraszam, po polsku mówicie? Polakami jesteście?
Ja tak, a kolega nie.
Dobra, słuchaj, czy możemy nagrywać, czy nie możemy?
No zależy, o co zapytacie.
Dobra, nie, nie, o nic nie pytamy. My się narzucamy.
A, <laughs> to jeszcze lepiej.
My się, <laughs> tak. Pałac Prezydencki nawiązuje do wyborów 2025. Nie wiem, na kogo chcesz głosować, ale
A nie wiem jeszcze, kto będzie startował chyba. Czy już wiadomo?
nieważne kto. Ja będę, jeśli mnie poprzecie.
A, naprawdę?
Tak, jeśli mnie poprzecie. I w momencie teraz
To życzę powodzenia panu.
Normalnie ludzie mówią, żeby nie zapeszyć, nie podziękuję. Ja dziękuję, bo nie wierzę w zabobony. Tutaj jest namiar wszystko. Tak to wygląda. Z Noego kiedyś też się śmiali. I ci, co się śmiali, później płakali.
A ja się nie śmieję, proszę pana.
Nie, ja to bardzo lubię, bo widzę, że coś chwyciło.
Tak, nie, bo tutaj kolega jest z Australii i właśnie mu mówię, że jesteśmy obok Pałacu Prezydenckiego i że za rok będą wybory i nagle pan do mnie podchodzi, o, pan będzie nowym prezydentem.
Jakaś idea. Dokładnie.
Ale to jak pan zostanie tym prezydentem, to ja będę mogła powiedzieć, że się z panem znam.
To zapraszam do współpracy. Zapraszam do współpracy. Mój autograf już pani ma.
Dobrze.
<laughs> Fajnie. Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia. I tak oto widzimy, że nie wszyscy młodzi. To, co pani mówiła, to słyszeliście, bo się nagrało. Dzień dobry. Widzę, że jesteście państwo trochę zainteresowani Pałacem Prezydenckim, a ja się tam wybieram. Wybory.
Ale nie kojarzę.
Oczywiście nie kojarzę.
Powodzenia.
Wizytówkę pani nie weźmie.
Dlaczego chętnie?
No ja widzę, żeby się kiedyś zostali znajomymi. No. Dziękuję.
Chciałbym tylko serdecznie podziękować za oglądnięcie tego materiału i prosić o jego udostępnianie na stronie stanbono.pl. Dziękuję.